Czasem w życiu czujemy się dokładnie tak, na samym dnie, w dołku. Patrzysz dookoła i nie wiesz, co dalej, nie masz planu, nie masz siły, masz tylko poczucie, że utknąłeś. Ja też tam byłem. I nie znalazłem wtedy wielkiego rozwiązania. Zrobiłem tylko jeden bardzo mały krok. Dziś opowiem Ci, jaki to był krok. Pierwsze moje światełko w tunelu. Witaj, tu Tomek Lambret. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o jednej małej rzeczy, jednym malutkim procesie, który pomógł mi zrobić ten pierwszy maleńki krok, aby wyjść z przysłowiowego dołka, z przysłowiowego dna, odbić się od niego. Bo tak, jeżeli jesteśmy w dołku, jesteś, jeżeli jesteśmy na dnie, mówią nam: weź się w garść, odbij się, zrób coś. Ale co? Ale jak? I kiedy ten moment w życiu nas dopada, tak jak na przykład mnie, kiedy odebrałem telefon od lekarza i mi mówi, jest z tobą bardzo źle. Kiedy zatrzasnął drzwi i już nie wrócił, kiedy zostałem z jedną walizką i długami, wtedy czułem, że moje życie się kończy, że moje życie się zawaliło, że, że to koniec. Nie wiem, co dalej, nie wiem, jaki zro- jak zrobić ten pierwszy krok. I wtedy odkryłem ten, ten proces, który nazwałem dla siebie światełkiem w tunelu. Bo on pozwolił mi, pokazał mi, że to, co się dzieje w moim życiu, nie jest mną. To nie jest moje życie. To, co nazywałem moim życiem, które się zawaliło, nie ma nic wspólnego z moim życiem. To jest moja sytuacja życiowa. Ja jestem życiem, które doświadcza tej sytuacji. Ja jestem życiem, które znalazło się w tej trudnej, z naszego ludzkiego punktu widzenia sytuacji. I tak, one są trudne. I nie tylko te tragiczne, wielkie dołki, które każdy z nas przeszedł lub przechodzi, ale również codzienność może być takim dołkiem. Monotonia, Łączenie od pierwszego do pierwszego naszych pieniążków, żeby starczyło i nie wiemy, co zrobić, jak wyjść z tego błędnego koła. To także może nas dołować. I świadomość tego, że to wszystko, co się dzieje, te wszystkie sytuacje, nieważne jak nas dołujące, to nie jest nasze życie. To jest sytuacja na zewnątrz nas. I to daje, uwalnia przestrzeń pomiędzy tą sytuacją a naszym życiem, które jest w nas, które na, na, w nas oddycha, które w nas bije serce. To życie w nas i ta sytuacja ma przestrzeń. Ma przestrzeń, w której możemy zrobić ten pierwszy, pierwszy krok. Ta przestrzeń to jest to światełko w tunelu. Może nie od razu, może nie szybko. Nie zmieni to z miejsca tej sytuacji, ale da nam tą perspektywę, że może być inaczej, że ta sytuacja zewnętrzna może się zmienić i ona się zmieni, bo wszystko na zewnątrz się zmienia. I to uświadomienie sobie, że jesteśmy życiem, które znalazło się w takiej, a nie innej sytuacji, jest pierwszym takim uczuciem wolności, uczuciem, że możemy, uczuciem, że potrafimy, uczuciem, że mamy w sobie siłę, chociaż troszeczkę tej siły. Zobaczenie siebie jako życie, które doświadcza sytuacji życiowej, jest tym pierwszym krokiem do zmiany. I powiesz, no dobrze, Tomek, ale jak? Jak to zrobić, kiedy wszystko się wali, jak zobaczyć to światełko w tunelu? Teoretycznie to rozumiem, ale nie potrafię, bo, bo, bo jestem w tym, bo żyję w tym, bo to jest moje życie. Dzisiaj chciałbym Ci zaproponować dwie praktyki, dwa ćwiczenia, dwa maleńkie procesy, które ja stosuję, żeby właśnie zobaczyć, że moje życie to nie jest ta sytuacja życiowa, w której się znalazłem. Że moje życie to całkiem co innego niż doświadczanie tej sytuacji, która z tych czy innych powodów nam się przydarzyła. I nasza dusza jej nie ocenia, nasza dusza bierze do, z niej doświadczenia i, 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 i wiedzę integruje w sobie.
I kiedy my zintegrujemy tą sytuację życiową w sobie, w swoim życiu, wtedy nagle coś kliknie, coś się pojawi, jakaś synchronizacja, jakiś pomysł, jakaś wiedza, co zrobić. Pierwsze ćwiczenie pomogło mi zastartować, zapoczątkować ten proces odróżnienia mojego życia od sytuacji życiowych, co się, które dzieją się na zewnątrz mnie. I zapraszam Cię, zróbmy go teraz razem. Jeśli chcesz, zamknij oczy i wyobraź sobie, Twoje życie jest w Tobie. Poczuj, jak bije Twoje serce, poczuj, jak oddychają Twoje płuca, jak tętni w Tobie życie. A sytuacja, w której jesteś, jest na zewnątrz i nagle znika. Ta sytuacja znika i nie ma jej. I zapytaj siebie, gdzie jest moje życie teraz? Dalej jest. Twoje życie dalej oddycha. Dalej jesteś świadomy tego życia. Dalej bije twoje serce. I niech ta sytuacja teraz powróci, powróci na zewnątrz ciebie i znowu zaistnieje. Twoje życie dalej jest. Jest mimo tej sytuacji i jest mimo, kiedy tej sytuacji nie ma. Weź głęboki oddech, świadomy oddech i poczuj, jak powietrze wdycha i wydycha się z twoich płuc. I poczuj, że ta sytuacja życiowa, w której jesteś, znowu znika. Niezależnie, czy jest, czy jej nie ma, twoje życie jest w tobie. Przenieś swoją świadomość do swoich stóp. Poczuj, jak tętni życie w twoich stopach, w twoich palcach u stóp. Twoje stopy są najbliżej ziemi, najbliżej ziemskiej energii, najbliżej tej sytuacji życiowej, która jest ziemską sytuacją. I kiedy otworzysz oczy, pierwsza czynność, którą wykonasz, cokolwiek to jest, nawet banalna czyn-, czynność, umycie rąk, czy napicie się wody, czy pościelenie łóżka, cokolwiek potrzebujesz zrobić, zrób to w uważności, obecności, jakby ta rzecz była jedyną rzeczą, którą potrzebujesz teraz zrobić.
Jeżeli chcesz otworzyć książkę, poczuj, jak dotykasz papieru. Jeżeli potrzebujesz umyć ręce, poczuj, jak woda dotyka twojej skóry. Jeżeli chcesz wyjść na spacer, ciesz się wszystkim, co zobaczysz na zewnątrz, jakby to było pierwszy raz. Chociaż przez chwilkę, chociaż przez chwilkę poczuj, że ta czynność, którą robisz teraz po tym ćwiczeniu, jest jedynym, co potrzebujesz teraz zrobić. Jedyną czynnością, którą potrzebujesz zrobić teraz. I bądź uważny i obecny w tym, co robisz. To ćwiczenie, które wydaje się proste, jest, jest bardzo pomocne i bardzo potężne. Właśnie w stworzeniu, a może nawet nie w stworzeniu, w poczuciu tej przestrzeni, która jest pomiędzy twoim życiem a tą sytuacją, w której się znalazłeś. I z tej przestrzeni pojawi się pierwszy krok do zmiany, do rozwiązania. Drugie ćwiczenie jest, jest fajne, dlatego że ja z niego często korzystam na co dzień. Na co dzień w chwilach, kiedy mam dołki codzienności. Czy to jest monotonia, czy wykonywanie yy, jakichś rzeczy, które potrzebuję zrobić, ale no, nie sprawiają mi przyjemności. Ale również w sytuacjach takich życiowo, życiowo cięższych, kiedy sytuacja życiowa jest cięższa. Nazywam je ćwiczenie kosmiczne, dlatego że polega ono na tym, możesz znowu zamknąć oczy, jeżeli potrzebujesz. Wyobraź sobie, że tu, gdzie jesteś, z tego miejsca, z tej sytuacji życiowej, w której jesteś, którą chcesz zmienić, która jest twoim dołkiem czy twoim dnem, wzbijasz się, odbijasz się i idziesz w górę, w górę, w górę, przez niebo do gwiazd. Jesteś w kosmosie i kiedy wzbijasz się w górę do kosmosu, widzisz, jak Ziemia się oddala i, i widzisz kuleczkę, planetę, planetę Ziemię z kosmosu. I widzisz jeden punkcik, punkcik, który jest tobą. Ten punkcik, widzisz go z kosmosu, to jest twoja sytuacja życiowa. I popatrz się na nią. On, ta sytuacja jest tam na Ziemi. A gdzie ty jesteś? Gdzie jest twoje życie? Weź głęboki oddech i poczuj, gdzie jest twoje życie teraz. Jest daleko od tej sytuacji w kosmosie. Jak ci się wydaje teraz ta sytuacja w porównaniu z tym pięknym kosmosem, z gwiazdami? Jak ważna ona jest?
Jaki problem masz teraz, w tym momencie? Pobądź w tej kosmicznej przestrzeni na chwilę. A kiedy otworzysz oczy i wrócisz na ziemię, poczuj miłość do tej sytuacji. Poczuj miłość do tej sytuacji, w której twoje życie się znalazło. Z jakiegoś powodu. Ten mini proces stania się obserwatorem swojej sytuacji życiowej z pozycji życia, życia, które jest w tobie, bardzo mi pomogły właśnie, aby zrobić pierwszy krok. Nie od razu, nie z pozycji umysłu. Czasami nie wiedziałem kiedy, jak, gdzie i kiedy. Ale sytuacje, synchronizacje, pomocne dłonie, pomocne dusze pojawiły się. A za tym pierwszym kroczkiem był następny kroczek, następny kroczek. I rzeczywistość się zmieniła tak, jak chciałem. Dla najwyższego dobra, dla mojego najwyższego dobra. I zmieni się również dla twojego najwyższego dobra. Bo tak naprawdę ten proces pokaże ci, że są tylko trzy wyjścia z każdej sytuacji. Tylko trzy wyjścia, które nie dostarczają ci niepotrzebnego cierpienia. Jeżeli popatrzysz na te trzy wyjścia, to zrozumiesz, że wszystko inne jest niepotrzebnym cierpieniem, szaleństwem umysłu. I o tych trzech wyjściach chciałbym Ci opowiedzieć w następnym filmie. W następnym filmie skoncentrujemy się dokładnie na tych trzech rozwiązaniach, trzech wyjściach, które możesz zrobić, aby zmienić swoją sytuację życiową, swój dołek, swoje dno. One będą Twoim pierwszym małym kroczkiem. Dzisiaj zobaczyłeś, taka była moja intencja, zobaczyłeś światełko w tunelu. Dziękuję, że wysłuchałeś, dziękuję, że tu jesteś. Jeżeli potrzebujesz indywidualnego prowadzenia duchowego, pomocy, napisz do mnie. Prowadzę również procesy indywidualne, sesje indywidualne. Szczegóły są w opisie mojego kanału. I zapraszam Cię, naciśnij dzwoneczek na następny film. Dziękuję za subskrypcję, za polecanie, a przede wszystkim za to, że tutaj jesteś ze mną. Do następnego razu.